Czy wiecie, że Bytom ma więcej dziur w drogach niż cała sieć szwajcarskiego sera? Albo że w Wałbrzychu kiedyś próbowano zamienić stare kopalnie w atrakcje turystyczne, ale zamiast turystów przyciągali tylko nietoperze? Dziś zabierzemy Was w podróż po 10 najgorszych miastach w Polsce, bazując na różnych statystykach i wskaźnikach, takich jak zanieczyszczenie powietrza, poziom bezrobocia, stan infrastruktury, dostęp do usług zdrowotnych, bezpieczeństwo, edukacja i zadowolenie mieszkańców. Czy wiecie, że Warszawa ma więcej mostów niż cały Wrocław? Tak, stolica Polski może pochwalić się aż 10 mostami nad Wisłą, podczas gdy Wrocław, znany jako miasto 100 mostów, ma ich około 30, ale nad różnymi mniejszymi rzekami i kanałami. A co powiecie na fakt, że w Krakowie jest więcej studentów niż mieszkańców całego Rzeszowa? Tak, to prawda. W Krakowie studiuje ponad 200 tysięcy osób, podczas gdy Rzeszów ma nieco ponad 190 tysięcy mieszkańców. W niektórych miastach zanieczyszczenie powietrza jest tak wysokie, że liczba dni z przekroczonymi normami wynosi ponad 100 w roku, albo że w innych miejscach bezrobocie sięga nawet 12%. Są też miasta, gdzie stan dróg można porównać do krajobrazu po bitwie, a wskaźnik przestępczości jest jednym z najwyższych w Polsce. Zanim zaczniemy, zapraszam Was do zasubskrybowania naszego kanału i zostawienia łapki w górę, jeśli podoba Wam się ten film. Dziękujemy za Wasze wsparcie. A teraz dowiecie się, które miasta znalazły się na naszej liście i dlaczego. Przygotujcie się na dużą dawkę ciekawostek i danych statystycznych, które z pewnością Was zaskoczą. Ruszajmy! Płock. To miasto, choć ma wiele do zaoferowania, zmaga się z kilkoma poważnymi problemami, które wpłynęły na jego pozycję w naszym zestawieniu. Płock, położony nad Wisłą, jest jednym z miast w Polsce o najwyższym poziomie zanieczyszczenia powietrza. Głównym winowajcą jest ogromna rafineria i zakłady petrochemiczne, które emitują duże ilości zanieczyszczeń. Według raportu Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, Płock często przekracza normy stężenia pyłów, co negatywnie wpływa na zdrowie mieszkańców. Choć Płock ma rozwinięty sektor przemysłowy, miasto zmaga się z problemem bezrobocia. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego stopa bezrobocia w Płocku wynosi około 8%, co jest wyższe niż średnia krajowa. Wysokie bezrobocie wpływa na niskie zadowolenie mieszkańców oraz na trudności z zatrzymaniem młodych ludzi w mieście. Bezpieczeństwo w Płocku również budzi obawy. Chociaż wskaźniki przestępczości nie są najwyższe w kraju, mieszkańcy często narzekają na problemy związane z drobnymi przestępstwami i wandalizmem. Lokalne władze podejmują działania w celu poprawy sytuacji, ale potrzeba czasu, aby wprowadzone środki przyniosły efekty. Elbląg. Choć miasto ma wiele do zaoferowania, zmagają się z kilkoma poważnymi problemami, które wpływają na jakość życia mieszkańców i jego ogólną ocenę. Elbląg zmaga się z wysokim poziomem bezrobocia. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego stopa bezrobocia w Elblągu wynosi około 9%, co jest znacznie powyżej średniej krajowej. Mimo pewnych inwestycji i rozwoju lokalnego rynku pracy, miasto wciąż ma trudności z przyciąganiem nowych inwestorów i tworzeniem stabilnych miejsc pracy. Infrastruktura w Elblągu również wymaga dużych nakładów finansowych i modernizacji.
Chociaż centrum miasta przeszło w ostatnich latach kilka renowacji, wiele dróg, chodników i budynków w innych częściach miasta pozostawia wiele do życzenia. Braki w infrastrukturze miejskiej są jednym z głównych problemów, na które skarżą się mieszkańcy. Witamy na miejscu ósmym naszego rankingu najgorszych miast w Polsce – Radom. To miasto, choć ma wiele historycznych i kulturalnych atutów, zmaga się z kilkoma istotnymi problemami, które wpływają na jakość życia mieszkańców. Radom ma bogatą historię przemysłową, ale współczesność przyniosła wiele wyzwań. Miasto było kiedyś ważnym ośrodkiem przemysłowym, znanym z produkcji broni w fabryce broni Łucznik. Jednak w ostatnich dekadach przemysł w Radomiu uległ znacznemu osłabieniu, co doprowadziło do wzrostu bezrobocia. Obecnie miasto stara się przyciągnąć nowe inwestycje i rozwijać sektor usług, ale zmiany te przebiegają powoli. Dostęp do usług zdrowotnych w Radomiu jest ograniczony. W mieście brakuje specjalistów, a szpitale są często przeciążone. Długie kolejki do lekarzy i brak odpowiedniej liczby miejsc w placówkach medycznych stanowią poważne wyzwanie dla mieszkańców. Według raportu NIK stan służby zdrowia w Radomiu wymaga pilnych reform i inwestycji. Zabrze. Choć to miasto na Śląsku ma bogatą historię przemysłową i wiele atrakcji turystycznych, zmaga się również z licznymi problemami, które wpływają na jakość życia jego mieszkańców. Zabrze, jak wiele miast na Śląsku, boryka się z poważnym problemem zanieczyszczenia powietrza. Według danych Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, poziom pyłów w mieście często przekracza dopuszczalne normy, co negatywnie wpływa na zdrowie mieszkańców. Główne źródła zanieczyszczeń to przemysł ciężki, transport oraz ogrzewanie domów przy użyciu paliw stałych. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego stopa bezrobocia w Zabrzu wynosi około 10%, co jest powyżej średniej krajowej. Brak wystarczającej liczby nowych inwestycji i miejsc pracy sprawia, że wielu młodych ludzi opuszcza miasto w poszukiwaniu lepszych perspektyw. Bezpieczeństwo w Zabrzu jest kolejnym obszarem, który wymaga uwagi. Wskaźniki przestępczości są wyższe niż w niektórych innych miastach o podobnej wielkości. W ostatnich latach odnotowano wzrost liczby kradzieży, włamań i aktów wandalizmu. Lokalne władze i policja podejmują działania w celu poprawy bezpieczeństwa, ale sytuacja nadal wymaga monitorowania i odpowiednich działań prewencyjnych. Świętochłowice to miasto na Śląsku, choć ma bogatą historię i dziedzictwo przemysłowe, zmaga się z licznymi problemami, które wpływają na jakość życia jego mieszkańców. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego stopa bezrobocia w mieście wynosi około 12%, co jest znacznie powyżej średniej krajowej. Brak wystarczającej liczby nowych inwestycji i miejsc pracy sprawia, że wielu młodych ludzi opuszcza miasto w poszukiwaniu lepszych perspektyw. Choć Świętochłowice mają kilka interesujących miejsc kulturalnych, takich jak Muzeum Powstań Śląskich, oferta kulturalna miasta jest ograniczona. W mieście brakuje dużych centrów kulturalnych, kin i teatrów, co sprawia, że mieszkańcy często muszą podróżować do sąsiednich miast, aby skorzystać z bogatszej oferty kulturalnej.
Wyniki egzaminów maturalnych i gimnazjalnych często są poniżej średniej krajowej, co wpływa na dalsze możliwości edukacyjne młodzieży. Chorzów. Choć to śląskie miasto ma wiele atrakcji i bogatą historię, zmaga się również z licznymi problemami, które wpływają na jakość życia jego mieszkańców. Chorzów jest znany z Parku Śląskiego, jednego z największych parków miejskich w Polsce, który oferuje wiele atrakcji, takich jak zoo, planetarium czy kolejka linowa Elka. Jednakże oferta kulturalna miasta mogłaby być bardziej różnorodna. Lokalne instytucje kulturalne często borykają się z ograniczeniami finansowymi, co utrudnia organizację większych wydarzeń i inicjatyw kulturalnych. System edukacji w Chorzowie stawia przed wyzwaniami zarówno uczniów, jak i nauczycieli. Mimo że miasto oferuje kilka renomowanych szkół, wyniki egzaminów maturalnych i gimnazjalnych są poniżej średniej krajowej. Brakuje inwestycji w nowoczesne obiekty edukacyjne i programy wspierające rozwój uczniów. Łódź. Choć Łódź to jedno z największych i najbardziej znanych miast w Polsce, z bogatą historią i kulturą, zmaga się również z licznymi problemami, które wpływają na jakość życia jego mieszkańców. Łódź, znana jako polska stolica przemysłu tekstylnego, przeszła dramatyczną transformację po upadku przemysłu w latach 90. XX wieku. Miasto, które kiedyś było dynamicznym ośrodkiem przemysłowym, musiało przestawić się na nowe tory gospodarcze. Mimo wielu wysiłków, Łódź wciąż zmaga się z trudnościami wynikającymi z tej przemiany. Infrastruktura Łodzi jest mieszanką nowoczesności i zaniedbania. Centrum miasta i niektóre dzielnice przeszły intensywne modernizacje, jednak wiele innych obszarów, zwłaszcza peryferyjnych, nadal cierpi z powodu złego stanu dróg, chodników i budynków. Projekty rewitalizacyjne, takie jak Nowe Centrum Łodzi, są krokiem w dobrą stronę, ale ich realizacja wymaga czasu i ogromnych nakładów finansowych. Wałbrzych. To dolnośląskie miasto, choć bogate w historię i otoczone pięknymi krajobrazami, zmaga się z wieloma problemami, które wpływają na życie jego mieszkańców. Wałbrzych ma bogatą historię, głównie jako centrum górnictwa węgla kamiennego. Upadek przemysłu ciężkiego w latach 90. XX wieku spowodował znaczące zmiany gospodarcze i społeczne. Zamknięcie kopalń doprowadziło do wysokiego bezrobocia i wielu problemów społecznych, z którymi miasto zmaga się do dziś. Wałbrzych ma jednak wiele do zaoferowania w zakresie kultury i turystyki. Zamek Książ, trzeci co do wielkości zamek w Polsce, przyciąga turystów z całego kraju i z zagranicy. Miasto jest również znane z licznych festiwali i wydarzeń kulturalnych. Witamy na miejscu drugim naszego rankingu najgorszych miast w Polsce. Bytom. To miasto, choć ma bogatą historię i unikalny charakter, zmaga się z wieloma problemami, które znacząco wpływają na życie jego mieszkańców. Bytom jest jednym z najstarszych miast Górnego Śląska, z historią sięgającą średniowiecza. Przez wiele lat było ważnym ośrodkiem przemysłowym, zwłaszcza górnictwa i hutnictwa.
Upadek przemysłu ciężkiego pod koniec XX wieku spowodował dramatyczne zmiany gospodarcze. Bytom zmaga się z wysokim poziomem bezrobocia, wynoszącym około 14%, co jest jednym z najwyższych wskaźników w Polsce. Zamknięcie kopalń i hut doprowadziło do utraty tysięcy miejsc pracy, a miasto wciąż boryka się z trudnościami w przyciąganiu nowych inwestycji i tworzeniu nowych miejsc pracy. Problemy ekonomiczne przekładają się na niskie dochody mieszkańców i wysokie wskaźniki ubóstwa. Pierwsze miejsce w naszym rankingu najgorszych miast Polski zajmuje Sosnowiec. Sosnowiec ma jeden z najwyższych poziomów bezrobocia w Polsce, wynoszący około 11%. Upadek przemysłu ciężkiego spowodował ogromne trudności gospodarcze. Brakuje nowych inwestycji i stabilnych miejsc pracy, co sprawia, że wielu mieszkańców zmaga się z ubóstwem i trudnościami finansowymi. Zanieczyszczenie powietrza w Sosnowcu jest poważnym problemem. Miasto regularnie przekracza dopuszczalne normy pyłów, co ma negatywny wpływ na zdrowie mieszkańców. Sosnowiec to miasto z wielkim potencjałem, ale obecnie zmaga się z poważnymi problemami, które czynią je najgorszym miastem do życia w Polsce. Problemy ekonomiczne, wysokie bezrobocie, zanieczyszczenie powietrza, zły stan infrastruktury, słaba edukacja i problemy z dostępem do usług zdrowotnych to główne czynniki wpływające na tę pozycję. Mamy nadzieję, że podejmowane działania przyniosą pozytywne zmiany i poprawią jakość życia mieszkańców.